Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.
Na murawie istnie ogień, to nie FIFA, to jest żywioł. Wszyscy mają cel jak Haaland, gdy zdobywa gola. Mały chłopak na skrzydle jak Vini Junior tańczy. Każdy dribbling to poezja, każdy strzał w stylu Barsy. Barcelona w małym sercu, Real w piłkarskiej duszy. Lewy w napadzie, piłka nigdy się nie skruszy. Mbappé na starcie, błyskawica, nie zawodnik. Nawet mały Franek marzy, by być jak francuski wojownik.
Jest już to piąta edycja, turniej zapoczątkowany tutaj przez naszego koordynatora do, spra- do spraw młodzieży Błażeja Białasa.
To Młoda Liga Mistrzów, pierwszy krok do Wembley. Tu marzenia startują jak rakieta SpaceX. Grasz jak Modric, myślisz jak Iniesta. Każdy z nich chciałby być wybraną gwiazdą.
Messi, bo mój tato go lubi. Haaland i Ederson ładnie broni.
Z głośników leci hymn, serca biją mocniej. Już w myślach Camp Nou albo Anfield w wersji nocnej. Tu chłopcy i dziewczyny dają z siebie trzysta procent. Powiedzą, że od takiej sceny zaczynał kiedyś Lewy.
Cieszy to, że dla najmłodszych też przewidujemy różne formy aktywności, że jest tego dużo, tego grania, że mamy nagrody, że możemy zaszczepiać pasję dalej w młodych zawodnikach.
Wczoraj był rocznik dwa tysiące piętnasty, dzisiaj rano był dwa tysiące szesnasty, teraz mamy tych najmłodszych dwa tysiące osiemnaście.
Na razie jestem zachwycony, bardzo dużo dzieciaków, mimo pogody jaka jest, jak, jak widzimy. Rodziców też jest bardzo dużo, także same uśmiechnięte twarze, więc bardzo, bardzo fajnie jak na razie.
Hej, hej. Z podwórka aż po finał, jak Jude Bellingham w akcji, talent się nie zatrzyma. Hej. Marzenia mają skrzydła, jak Rashford, jak Neymar, lecisz jak torpeda, nigdy nie przestajesz. Na bramce Adaś, mówią Wojciech Szczęsny, broni jak natchniony, z refleksem niczym Neuer. Obrońca ślizgiem jak Van Dijk tnie rywala. Nie ma miękkiej gry, tylko walka, tylko chwała. Chelsea, Arsenal, Bayern, śnimy o największych, ale wszystko zaczyna się tutaj na zielonej murawie. Dzieciaki z pasją, z błyskiem wokół, jakby jutro grali z Interem o finał Ligi Mistrzów.
Naprawdę bardzo fajne przeżycie, bardzo fajna organizacja. Myślę, że duży plus dla tutaj klubu z Zawady.
Będziemy dalej organizować te turnieje. Plan już jest nawet taki, że chcemy rozszerzyć o kolejne roczniki, żeby ten turniej już trwał kilka dni więcej.
To Młoda Liga Mistrzów, tu się pisze przyszłość. Już nie bawią się w piłkę, to jest ich rzeczywistość. Sprawy po puchary, wszystko się tu zaczyna. Na trybunach duma, na boisku adrenalina. Hej! Zawady po sam Madryt, jak Gavi z Barcelony, to nie bajka, to jest fakt, kid. Hej! Niech usłyszy cała scena, to jest Młoda Liga Mistrzów, tak rosną tu legendy.
Na pewno chciałbym zaprosić wszystkich tych, którzy już tutaj z nami byli poprzednie lata. Drużyny, które pierwszy raz były, już się zapowiedziały, że na następne edycje również się pojawią, więc mam nadzieję, że nowych, może jakieś zagraniczne drużyny z Czech, Słowacji też się uda gdzieś tutaj namówić na naszą Młodą Ligę Mistrzów.
Ja uważam, że najważniejsze jest zaszczepianie pasji tym dzieciom do szeroko rozumianego sportu, bo nie każdy musi być piłkarzem, ktoś może być siatkarzem, może być koszykarzem, natomiast to, że uczymy się wszyscy ruszać, uczymy się być i przebywać w tych grupach społecznych, to też jest dla mnie duży plus i uważam, że postawienie tutaj na zabawę i na zaszczepianie tej pasji jest podstawą szkolenia tych dzieci.
Piłka nożna jak na razie najważniejsza, mimo że to nie był przez nas w ogóle przez rodziców sugerowany sport, sam sobie wybrał. No na razie bardzo, bardzo chętnie na treningi przychodzi, bardzo chce grać, na każdy turniej czeka z niecierpliwością.